Witam was serdecznie, z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Rome dwa Total War Bitwy Online. No, akurat Roma, bo ponieważ znalazło szybciej niż Atylę, bo przed chwilą próbowałem z Atylli, lecz po dziesięciu minutach no, stwierdziłem, że nie będę tyle czekał na jakiegoś przeciwnika, więc odpaliłem Romę i od razu się zrobiło. Co tutaj, jakie pokój czatu, co się dzieje? Zmienił się chyba. Kurwa, ziomuś. Wait! No. Rzym na Rzym? Tak chcesz się bawić? Nie, może Galację wziął. Co wy na to? Mamy też tutaj legionistów, więc... Tak, weźmy sobie Galację. Zobaczymy, czy damy radę Ateny. Mimo wszystko weźmiemy Galację. E, weźmiemy włóczników galackich. Tak. Kurwa! Zła szybko! Bo ten gamoń już tutaj... O! Czemu tak szybko, kufa? A to skurwesyn, no. Chuj. Chyba... Kupiliśmy to, co mieliśmy. Zresztą potem bym coś zmienił jeszcze w tym. Ale dobra, dobra. Jest! Jest wojo, jest, są miecze, są włócznie, są strzelcy, najważniejsze. Trochę za bardzo mogłem jeszcze w konnicy, bardziej w konnicy mogłem pójść. Ale że mi się szlachetna jazda skończyła, to <clears throat> panika poszła. Mogłem wziąć mediańską jeszcze. Dobra, dawaj, dawać. Nie, ziomek, chodź tutaj. Naprawdę. Chodź tutaj, bo mnie się nie chce
Fearless warriors!
walczyć w takim lesie. Peace! Bez uciekania, proszę.
Orders!
O, dobra. Po tych dwóch stronach.
Swords!
Nagie z tyłu. One będą okrążyć w zależności, z której strony będzie gorzej. I do asekuracji konnica.
Tum, tu, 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 tu. Mam nadzieję, że to nie jest kolejny nobowy ziomek z kwadracikiem, tym razem ateńskim. Ale poradzilibyśmy sobie chyba z nim. Każdy tutaj by coś rzucił. Przynajmniej wszyscy by rzucili w jedną falangę i by była dziura. I by się wsypali po prostu. No dalej, ziomuś. Tak szybko żeś wojo znalazł, a tak długo się rozstawiasz? Ja i tak będę szedł? Tak. Prosto. Nie. No kurwa, no nie.
They have foolishly decided to stay and face blood on! Elite cavalry! For our ancestors!
No i co teraz, jarząbie? Myślałem, że już katapulty wziął. Chodź na otwarty. Czekam. Eagle for blood. No, złaź z tej górki. <coughs> Chodź tu walczyć. Żeby przyspieszyć. Dum, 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 dum. Golasy! A takie, kurwa, nadnudyści. Popierdalają po tej plaży z gołymi dupami.
O, to może zrobimy teraz tak, że do tych bitw online, że piszcie w komentarzach, jaką frakcją kolejną zagrać. Myślę, że będzie ciekawiej, bo nie będę mógł patrzeć na przeciwnika, a frakcję i tak użyję. Czyli możecie dać nawet gotów czy kogokolwiek, a ja ich użyję przeciwko kolejnej, kolejnemu przeciwnikowi, więc piszcie w komentarzach, jaką kolejną frakcją mam walczyć. W Romce oczywiście. Bo w Atyli jeszcze pozostały tam frakcje, których, których jeszcze nie użyłem, więc tam na spokojnie sam, sam wybiorę sobie. Ale w Romce już chyba dużo wykorzystałem frakcji, jest dużo, których po prostu nie umiem, nie ogarniam ich strategii wojennej, <laughs> tych gotów na przy-, przykładowo nawet. Tak mi się wydają słabi, ale wiem, że można nimi ładnie wygrać. Dlatego piszcie w komentarzach, ziomeczki, i łapkujcie, bo naprawdę banan na ryju robi takie łapeczki, motywuje. Bo jak się widzi na przykład, że jest bardzo mało tych łapek, że jest małe, mała w ogóle oglądalność, zaangażowanie na filmie, to, to seria powoli ro-, traci na ważności i pewnie w pewnym momencie może się skończyć. Oczywiście to nie jest żaden szantaż, nie? Że jeżeli przestaniecie łapkować, to, to wszystko się skończy. Ale naprawdę, poprawia to humor i samo za-, za-, zadowala. Naprawdę w dużym stopniu takie łapkowanie. A was to przecież nic nie kosztuje. Dobra, skoro jesteśmy już tak blisko, się trochę zbliżymy. Albo może nie tak blisko, bo nasi tak mają przewagę w strzelaniu. Zasięg mają większy. Właśnie.
Archers! Find your target!
Dobra, nasi strzelają. Powinni ich tutaj już kosić ładnie, tych najemnych traków. Oni jeszcze nie mają tarczy i dali ich na pierwszy ogień. Więc padają jak gówno. Damy im jeszcze precyzyjne strzelanie.
Hidden units.
Dobra, tutaj asekuruję się swoimi łucznikami. Posłał generała na pierwszy ogień.
Our general is under attack.
Dobra, szarżujemy.
Ready! Naked swords! Archers!
Warriors, move out!
Galatians! Forward!
Dobra, zauważył moją konnicę.
Melee fighters ready!
Orders, my lord! Find your target! They will bleed for us. Galatian nobles!
Dobra, dobra, lejcie się już tam.
The men are wavering.
Piracy!
Dobra, wszystko tutaj. Twardo.
Awaiting orders!
Dobra, tutaj nasi już wygrywają. Włócznie trzeba jak najszybciej wysłać do naszej szlachetnej jazdy. A kurde, tutaj ich hoplici doszli, więc trzeba się wycofać również. Macie jakieś umiejętności? Nie.
Ready for battle! Aim for the horse!
Hmm, trzeba będzie się tam jakoś wcisnąć. Włączcie clean, to się zmieścicie.
Advance! At speed! We await your orders! Equo! We're coming
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Cholera, trzeba wpadać tutaj, bo nam tutaj os oskrzydlą. Dobrze, i wy tutaj się lejecie? Kurde, nie, nie możecie się tak tutaj lać. To są same w...
Elite cavalry!
Są konnicy włócznicy. Szturmowi. Szturmowi, a ja kurwa uciekałem przed nimi. Ja pierdolę.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Dalej, wykończcie ich w końcu. Ile ma jeszcze ten dowódca? sześćdziesięciu.
You have our spears! Understood!
Move it! Naked swords!
Ah! Warriors ready!
Dawać, dawać, dawać.
Orders!
Galatians! Kill 'em all!
Dacie radę, dacie radę. Nasi tutaj na całej linii wygrywają.
Flee the field of battle! This is a shameful disgrace.
Ich tutaj tłuką. Tylko tutaj w dupsko dostajemy.
Spearmen ready for battle!
Musimy tutaj włócznikami asekurować.
Forward!
O właśnie.
Our men flee the field of battle! This is a shameful disgrace.
A tutaj już migali! Kurwa, no podać tam szybciej!
Noble horse!
Szlachetna również tutaj już ucieka. Straciliśmy konnicę, kurwa. Aaaa, dzida! Kurwa.
Battle ready!
Oni nam tu w plecy wlecą. Tak, tak, szybko, szybko, szybko. Tutaj trzeba ich.
As you say!
The enemy general is dead.
Ekstra. Wy za plecy naszym, żeby nie dać się otoczyć.
Orders!
No, wy sobie z nimi poradzicie. Ja to wiem. Jesteście twardymi chujami.
Bleed for us!
Ale wy musimy ich wysłać, żeby z... walczyli z szermierzami w kolczugach, którzy tam są.
One of our units has used all its ammunition.
O, świetnie, dorwaliśmy ich. Jeszcze walniemy zbióreczkę. Dobra, i pikujemy tutaj na te wszystkie całe plecy. Już nie wiem, czy będzie na co. Bo my tutaj już ich, ich dowódcę rozwaliliśmy.
Orders! Let's get running!
Galatians!
Scrappers ready!
Galatian noblemen!
Dobra, dobra, jest. No, na razie cały czas jest porówno.
Galatians!
Mogłoby się, kurde, tutaj mignąć coś. Albo ci w końcu by mogli spierdolić.
One of our units has used all its ammunition.
Twardo, twardo. Tych tutaj otoczyliśmy ładnie.
Warriors of Gaul!
Dawać, dawać, dawać tych konie. Tam się jeszcze będą tłuc dosyć długo. No tu pięknie są zamknięci. Tylko że jeszcze nas strzelają. Ale mają dosyć no, dobry pancerz ta galacka. Galaccy legioniści, więc... O kurde, ale tutaj nasi dostają w dupsko.
The shield wall! They will bleed. Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Our spears are yours!
Dorwiemy ich, kurde.
Sons of Gaul! Galatian noblemen!
Weźcie się w nich wbijcie po prostu tak, żeby ich zatrzymać na chwilę.
Battle ready! As you say!
No dalej.
At ya!
One of our units has used all its ammunition.
Kosić ich! Już jesteśmy coraz bliżej wygranej. Tak, skończyła im się amunicja i teraz będzie trzysta sześć.
Galatian noblemen! Cut off!
No skrobiemy trochę tych koni, no ale to jest kurwa za mało.
Warriors ready!
Te zasrane kuce nie chcą spierdolić. A ja gonię za nimi jak debil.
Galatian noblemen! All right, ready!
Przegrupujcie się, kurwa, bo...
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Dobra, te konie im zjebały. Tak, super, dobra.
Get running!
To już to raczej wygraliśmy.
Forward! You have our spears!
Ah! Get run, curse you!
Kurde, to, to jeszcze nasi migoczą, jeszcze mają amunicję, łucznicy.
Run, curse you!
One of our units has used all its ammunition.
Gotcha!
Jeszcze zbiórka i gonimy. I zwycięstwo. Bardzo fajna bitwa. Przyjemna. Zacięta. Gdzieś coś napisał? Słyszałem, ale nic się nie wyświetliło. Okej, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym multiku o dziewiętnastej. Tym razem będzie to Warcraft. Tak, postanowiłem sobie nagrać Warcrafta, bo dawno go nie było. Jeden odcineczek z rankingówki. Więc na razie trzymajcie się, do zobaczenia o dziewiętnastej. Yo!